Odniesienie do pytań radnego Naczasa, tak?
Proszę Państwa, po części spodziewałem się tego pytania z racji tego, że każdy parlamentarzysta w tej sprawie już się wypowiedział. Miałem okazję śledzić to i, i domyślałem się, że pewnie to pytanie zostanie przez Państwa wywołane. Ja w zasadzie miałem spore wątpliwości, czy w ogóle do tego rodzaju, do tego rodzaju postawienia sprawy się odnosić, bo wydawało mi się rzeczą oczywistą, że pan Łukasz Naczas dostrzeże, że jest to wyjątkowo niefortunne, co zrobił, z tego się sam wycofa. Jeśli tego nie zrobił, no to słusznym jest, żebym się w tej kwestii wypowiedział. Tym bardziej, że miałem przyjemność oglądać jego konferencję prasową, która jeszcze bardziej mnie zaskoczyła. Otóż tak, proszę Państwa, na samym początku pozwolę sobie podać trzy powody, co najmniej trzy powody, które spowodowały, że ja do tego się nie odniosłem. Ale żeby wyjaśnić słuchaczom, czego dotyczy materia, przypomnę, pan Łukasz Naczas kilka dni temu zwrócił się do parlamentarzystów z powiatu gnieźnieńskiego, żeby złożyli mu w ciągu czternastu dni sprawozdanie z tego, co robią. Otóż w mojej ocenie pan Łukasz Naczas wykazał się pewnym takim cwaniactwem politycznym, ponieważ zaznaczył, że te informacje, które zostaną mu przekazane, zostaną przez niego później zaopiniowane i przedstawione opinii publicznej. Ja rozumiem, że to jest dobry pomysł na to, żeby zrobić sobie z tego co najmniej dwie konferencje prasową i rzeczywiście tak się stało. Jedną mieliśmy kilka dni temu, nie dalej jak wczoraj czy przedwczoraj odbyła się druga. I ja nie widzę w ogóle powodu, żeby pan Łukasz Naczas, wykorzystując akurat moją pracę i pewnie innych parlamentarzystów, promował się w ten sposób. I dlatego uznałem, że nie widzę powodu, żeby akurat w kampanii, która już się powoli zaczyna do parlamentu, a chcę przypomnieć, że pan Łukasz Naczas będzie startował do Sejmu, żeby akurat moja osoba, przy mojej osobie się promował. Ponadto biorąc pod uwagę fakt, że jest przedstawicielem ugrupowania, który nie jest związany z Platformą Obywatelską, a przypomnę, reprezentuje S L D, tym bardziej nie widzę powodu, żeby go akurat w tej materii wspierać. Jest to jakby naturalne i oczywiste i wydawało mi się, że pan Łukasz Naczas powinien to zrozumieć. Ponadto zdawałem sobie sprawę z tego, że pan Łukasz Naczas, jeżeli otrzyma tego rodzaju sprawozdania, pozwoli sobie na ocenę. A w, mo- a w moim zdaniem ocenę powinni przeprowadzać wyborcy w trakcie wyborów, bo to jest najbardziej obiektywna ocena parlamentarzystów, tak?
I, i, i nie rozumiem akurat, dlaczego publiczna ocena pana Łukasza Naczasa miałaby być przeprowadzana w mediach mojej osoby czy jakiejkolwiek innej. Oczywiście pan Łukasz Naczas ma prawo mieć ocenę każdego parlamentarzysty, ale nie widzę powodów, żebym ja mu dostarczał materiału i żeby on z tego sobie z tego robił kolejną konferencję prasową. A ponadto nie chciałbym sobie odbierać przyjemności kontaktu z wyborcą i z państwem, z dziennikarzami, bo jak państwo doskonale wiecie, tego rodzaju sprawozdania ja przeprowadzam co roku. I nie dalej jak w zeszłym roku pamiętam między innymi gazetę Przemiany na Szlaku Piastowskim, która poświęciła aż dwie szpalty czterem parlamentarzystom i każdy z nich przedstawił to, co udało mu się zrobić na przestrzeni ostatniego roku. Trzeci powód, proszę Państwa, każdy startujący do parlamentu ma pewną swoją strategię wyborczą. Ta strategia wyborcza oparta jest na narzędziach, które chcemy używać w tej kampanii, ale jednocześnie te narzędzia czy te pomysły na kampanii, na kampanię rozłożone są w czasie. Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego miałbym się odnieść do czternastu dni, bo tak sobie wymyślił pan Łukasz Naczas, kiedy w mojej strategii przedstawienie opinii publicznej tego, co zrobiłem, dotyczy akurat miesiąca września. To przecież to, co proponuje mi pan Łukasz Naczas, w ogóle burzy moją kampanię i nie widzę powodu, żebym ja akurat miał robić sprawozdania w związku z tym. Poza tym muszę Państwu powiedzieć, że ja nie wyobrażam sobie, że miałbym się zwrócić do o ponad dwadzieścia lat młodszego radnego Łukasza Naczasa i poprosić go o podobne sprawozdanie, bo w mojej ocenie byłaby to z mojej strony pewna bezczelność, że próbuję zawłaszczyć sobie to, co jest jego zasługą. I oczekiwałbym dokładnie tego samego szacunku w stosunku do mojej osoby, czy tych parlamentarzystów, którzy zostali wywołani przez tego młodego człowieka do tablicy. Ale chciałbym Państwu zwrócić uwagę na to, że w pierwszej, na pierwszej konferencji prasowej pan Łukasz Naczas odniósł się do trzech obszarów, które poruszył w związku z oczekiwaniami skierowanymi do nas. Pierwszym takim obszarem to było to, co dotyczyło, iż mieszkańcy Gniezna zwracają się do niego z pytaniem, cóż ci parlamentarzyści zrobili dla naszego regionu, dla naszego powiatu. No muszę Państwu powiedzieć, biorąc pod uwagę, że mówi to osoba, która jest osobą publiczną, przypomnę, jest radnym, i że on nie wie, co robili parlamentarzyści przez te cztery lata, jest to sprawą zdumiewającą, tym bardziej, że każdy parlamentarzysta takie sprawozdania sukcesywnie, tak jak ja to w tej chwili, przed mieszkańcami składa poprzez konferencje prasowe, poprzez wypowiadania się w związku z różnymi inicjatywami, które podejmujemy. Jeśli chodzi o moją osobę, myślę, że goszczę poprzez gazety, poprzez media w domach wyborców, naszych wyborców, co najmniej raz w tygodniu, bo to jest związane jakby z moją aktywnością. Pan Łukasz Naczas twierdzi, że nie wie, co parlamentarzyści robią dla środowiska lokalnego.
W mojej ocenie nawet nie powinien się do tego przyznawać. To jest pierwsza sprawa. Proszę Państwa, ja nie widzę potrzeby, żeby pośrednikiem pomiędzy tym, co ja robię, a wyborcami miałby być przedstawiciel i to jeszcze na dodatek innego ugrupowania. Wielką dla mnie przyjemnością jest spotykania się z Państwem, z wyborcami i móc osobiście o pewnych rzeczach mówić. Ale abstrahując od bieżących konferencji prasowych, Państwo doskonale wiecie o tym, że parlamentarzyści co roku składają tego rodzaju sprawozdania. Jeśli pan Łukasz Naczas tego nie dostrzega, to sobie wystawia nie najlepszą wizytówkę, jeżeli chodzi o zainteresowanie tym, co dzieje się w naszym powiecie. Ale proszę Państwa, zakładając, że rzeczywiście ktoś czegoś nie wie, to chcę zwrócić uwagę, że jeżeli wyborcy są zainteresowani, co my robimy, to podpowiadam panu Łukaszowi Naczasowi, w jaki sposób mógłby ten problem rozwiązać. Otóż należy zrobić tak, jak swego czasu zrobiłem to ja, zwrócić się i zasugerować tym wyborcom, którzy nie mają wiedzy, żeby przyszli do naszych biur, które w sposób merytoryczny, kompetentny i z pełną wiedzą przekażą informacje, co parlamentarzyści, ale i, ale i nie tylko, i radni robią dla naszej społeczności lokalnej. Proszę Państwa, gdyby mnie ktoś zapytał, co robi dany radny, i jeśli byłby to radny S L D, PiSu czy Platformy Obywatelskiej, ja takiej wiedzy bym nie miał, odpowiedziałbym tak: proszę iść do biura rady, tam dostaniecie Państwo rzetelną informację, albo do biura parlamentarnego, bo tam też wiedzą, co radni danych ugrupowań robią dla społeczności lokalnej, bo to głównie pana Naczasa interesowało. Proszę Państwa, drugi obszar. Pan radny